Cześć, ja jestem Devanis, a to jest drugi odcinek serii Let's Play GTA San Andreas. W poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się, dlaczego CJ jest w Los Santos, dlaczego nie może go zbytnio opuścić. Proszę. Mamy iść zobaczyć się z Ryderem. Mieszka o tam. Ale najpierw odbierzemy telefon. Zobaczymy,
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
czego od nas chcą.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove.
You just made me spill my Did Leo arrest me one more time?
Now we so busy set tripping, Ballas and Vagos have taken over. So watch yourself out there.
Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.
Don't mention.
Także Sweet wyjaśnił trochę sytuację, że Grove Street Families nie mają zbyt lekko, pozostałe gangi radzą sobie o wiele lepiej i żebyśmy uważali na siebie. Ponieważ mamy dość mało gotówki i w zasadzie nie mamy zbytnich większych możliwości, zajmiemy się wątkiem głównym. Ryder.
Hey, man, what you want?
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homie, yeah, it's good to see you back.
No homie love? No hug?
Oh, for sure, for sure, my nigga, my bad. What's cracking with you?
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. Fucking Grove Street. You down?
I'm always down.
Ah, yeah. Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
No i proszę. Robili nas wprowadzenie. No dobra. Jedziemy.
Hey, old Reese still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I let that old fool in my head.
Podpowiedzi po lewej stronie, jak zwykle mnie irytują.
Yeah, I think I get cut up.
A jak tu się jechało?
Whatever. You got 5 minutes? I be cutting you like a DJ.
Nieważne, że tam na czerwono.
So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Don't expect me to kiss your ass or nothing.
Zobaczymy, czy jeszcze coś powiedzą.
You still a buster to me.
<laughs> Yeah, okay. Thanks, homie.
Yeah, don't mention it.
Dobra, już chyba skończyli.
Tak, wejdź w żółty marker, żeby wejść do fryzjera. Boże, jaki złom. Patrzcie, jak się wozi w środku. Tamten jak się wozi. Dobra, wchodzimy. Nie ma co.
Come on, CJ, take a seat.
Yo. Teraz tak. Jak obciąć krótkie włosy? <laughs> Na jeszcze krótsze czy co? Zobacz. O Jezus, nie ten przycisk.
Tell Big Smoke he needs a cut.
Nie, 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 nie. No, no nie, no wyszedł.
You better take me to pay and spray.
Lol. To było dziwne. Będę musiał to potem jeszcze raz obejrzeć.
Sit yourself down, CJ.
Dobra, nie wciskać Entera.
I can do all the modern styles too.
Zobaczmy, jak się prezentuje. W tym nie chcę na razie za dużo kasy wydawać też. Nie. Zobaczmy to. Nie, wygląda jeszcze gorzej. Zobaczmy. Myślę, że jednak najlepsze będzie chyba. A co to jest? Co to jest staż? Chyba że mustasz. No właśnie. No w sumie.
Your moms would be proud.
Wygląda dość... No dobra, wygląda śmiesznie.
Nice to have you back.
Może być. I teraz uwaga.
You know something? I take it back. Old Reece still got it cracked. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. Looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Tak. Jeśli nie jesz, tracisz na wagę i ewentualnie energię. W zasadzie nie pamiętam, żebym kiedykolwiek stracił energię przez bycie zbyt głodnym.
Don't block.
Statystyki. Tak. Bardzo duże. No dobra. Zjedzmy coś.
You want a pizza or what?
Witaj.
Here you go, enjoy.
Dobra, nie będziemy wydawać zbytnio kasy, tym bardziej mamy całe życie. Pełen pasek HP. To jest gangsta, patrz, uczcie się.
Give up the money. This a raid.
Nie ma to jak
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
pończocha na głowie.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Same old CJ. Buster. Straight buster. Oh, shit, run!
Jak można nie trafić z takiej odległości? Naprawdę. Ej, ale chwila, chwila, chwila. No wychodzi on czy nie?
This pizza parlor's no pushover.
O, jest.
That's the best you got?
Zbijemy go, będziemy mieli strzelbę. I ja. Nasza pierwsza broń. Dobra, szybko do samochodu.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Czego? Czy już go nie ma? Panikuje. Niby to my jesteśmy bastard. Odwieź go do domu. No dobra. W sumie możemy to zrobić. Wow. No tak, oczywiście po chodniku. Mój skill w jeżdżeniu wszystkim innym poza energię jest naprawdę beznadziejny. Nie będę się oszukiwał. NRG to jest jedyny quest, który ja umiem prowadzić jako tako w tej grze.
Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
No, to już mamy jako taki wygląd. Patrzcie na niego. Będzie postrachem ulic. Dobra, zapiszmy. Powiedzmy, że będę zapisywał po każdej misji, tak na wszelki wypadek, gdyby coś się nie udało. No co jest? I łapiemy się za kolejną misję. No trzeba tutaj jakoś przypomnieć się starym kolegom, tak? Cześć. No dobra.
Come on, fat boy.
Yeah. Watch out, fool.
Come on, fat boy.
Watch this, watch this.
Fat boy, look at you, look at you. Look who's here, it's Running Man.
Bam!
What you think you back on the set?
Tak, u nas w klasie też jest jeden taki, trochę
I told you that, bruh.
Your word don't mean shit around here.
podobny do Smoka, który też ma, też jest całkiem niezły w koszykówkę.
Come on, man. Give me a break.
We gotta go hit up the hood.
Hey, CJ.
Let them know you back on the set. The Johnson brothers is rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first.
Later on, we spread out, take the whole hood back.
You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, pork chop. Hey, wait up.
Ah, thought you'd hang with your brother, huh?
Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You want to drive?
Yeah, for sure.
No i jedziemy.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale pomyliłem się klawisze. Zamiast W wcisnąłem E i zmieniłem broń. Dobra, jedziemy do Idlewood. Zobaczymy, co tam się wyprawia. Już coś pewnie gadać chyba. Tak, niezręczna cisza zapadła w samochodzie. A tam potrafił. Nieważne, że policja stoi na skrzyżowaniu. No i zobaczmy, co tutaj.
Watch for those rollers as I tag this up.
Po co nas tu... Po co nam tu kazał przyjechać? Aha, mamy zamalowywać tagi.
There's another two baller tags in the hood.
A jaki dumny był z siebie, zauważyliście?
You go get them, and I'll keep the engine running.
Chwila. Ej. A, mam, dobra. Myślałem, że nie dał mi
Got that fool long. Let him up.
Make me repeat myself.
Żebym za daleko stał.
Move.
Dobra. Stanik nie było. O. Oj, chyba coś nie... A nie, dobrze jest. Co jest? Musiałem na chwilę zrobić małe cięcie. Ale już lecimy dalej. Tutaj trochę parkura zrobimy. I szybko do samochodu.
These Santos bitches can't
Ballas.
Come on, let's cruise into Ballas territory.
Trochę jest więcej. Jedziemy stąd. O Jezus. No jak mówiłem, nie za bardzo lubię jeździć czymkolwiek poza Energy. Tak mamy poradę, że terytorium przeciwnych gangów może być dla nas niebezpieczne. Na początku będziemy się raczej tego pilnować. Dopóki nie zdobędziemy jakiejś lepszej broni. O Jezus. No i
Look where you going.
Crash it, CJ.
cholera, no mówię. O Jezus. Przejedziemy przez parking. O Jezus.
CJ, I'm gonna give you a lesson.
Zdupczaj tam. Patrzcie, zirytował się chyba.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Zauważyliście, że on pojechał siedząc z prawej strony? Nie wiem w jaki sposób, no ale dobra. Okej.
I teraz... Tak, teraz dostajemy poradę, żeby zdjąć ich puchą. Ale my to załatwimy inaczej.
What did you expect? It's America.
Come on, you mother.
W ten sposób. W końcu po coś tą strzelbę zgarnąłem. No. I wracamy do blipa. A i policja. Uciekamy. Jeszcze początek gry, my już zabiliśmy dwie osoby. Trzy osoby. No jeszcze można liczyć tego policjanta, którego nas wrobili. Czyli w zasadzie już cztery. Postaram się liczyć te nasze niby zabójstwa. Zobaczymy, ile ich będzie.
Carl, quick, get in!
Pali się, czy co? Patrzcie, cały czas on siedzi z prawej strony.
Get us back to the hood, CJ.
W zasadzie tutaj... Nie, nie widzę tego. W multiplayerze to jest bardzo widoczne to miejsce, w którym...
CJ, I warned your ass.
No ci, którzy grają w multiplayer, powinni wiedzieć, o co chodzi z pewnym miejscem na moście.
I'm not about to take that.
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
How you doing on the Fetty?
I'm kind of short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Here, get yourself a beer or something. I'll catch up with you.
Hej.
Telling me to lose weight.
No myślę, że to będzie na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Niestety muszę się trzymać 15 minut, na które pozwala mi YouTube. Także nie opłaca nam się chyba zaczynać nowej misji, raczej w minutę jej nie zrobimy. Także zapiszemy. Zniknął mi aparat, który wziąłem po pierwszym odcinku. Nie wiem, co się z nim stało. Czy zamieniło mi go na spraya? Prawdopodobnie tak. No dobra. To ja sobie wsiądę i to byłoby na tyle. Do zobaczenia.